Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Astrofonu, czyli kącika widza, w którym odpowiadam na wasze pytania z dziedziny astronomii, nowych technologii i generalnie krążących wokół tych tematów. I dzisiaj też nie zabraknie pytań, więc żeby nie przedłużać, zaczynamy. Tomi tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem. Proszę się nie śmiać, pytanie na poważnie. Czy jeśli wysłać by na orbitę okołoziemską ogromną soczewkę lub zwierciadło wklęsłe, to można by tak skupić światło, żeby mogło palić różne przedmioty, drzewa, ludzi, miasta? Wiecie, tak jak się kiedyś bawiło lupą w wypalanie wzorków na deskach. Przez chwilę bałem się, że zamiast o deskach wspomnisz o mrówkach albo innych owadach. Zresztą takich kolegów też miałem. E, osobiście nie paliłem lupą nic żywego, żeby nie było. Natomiast co do twojego pytania, no to owszem, jeżeli udałoby się na orbitę wystrzelić odpowiednio wielką soczewkę albo wielkie zwierciadło, to bylibyśmy w stanie skupić wiązkę promieni słonecznych tak, żeby e, można było za jej pomocą dokonywać zniszczeń na powierzchni Ziemi. Tylko problem leży w naturze technicznej, bo o ile jest to możliwe oczywiście w teorii, no to w praktyce zbudowanie tak wielkiej soczewki i jeszcze wyniesienie jej w przestrzeń kosmiczną jest w dzisiejszych czasach po prostu niemożliwe. Po pierwsze, taka soczewka um, no, zapadłaby się, popękała pod własnym ciężarem. Wyobraź sobie, ile szkła czy też jakiegoś polimeru musiałoby pójść na to, żeby wykonać tak wielki obiekt. Natomiast druga sprawa, no to oczywiście wystrzelenie tego wszystkiego w przestrzeń kosmiczną. No w tym momencie nie dysponujemy po prostu um, tak potężnymi rakietami, żeby można było coś takiego w przestrzeń kosmiczną wynieść. No można by było próbować składać to z elementów, no ale to też wtedy promień skupiania, a właściwie właściwości skupiania takiej składanej soczewki niekoniecznie byłyby odpowiednie. Także w teorii tak, w praktyce niestety nie. A może właściwie stety, bo nie wyobrażam sobie, żeby jakiś kraj, który no ma na pieńku z innymi krajami albo po prostu prowadzi go jakiś a, dziwny człowiek, a, mógł wykonać coś takiego, no i z orbity razić nas tak niezwykłą i egzotyczną bronią. Przemek Kwiecień. Cześć, czytałem dziś o torusie Stanforda. W artykule wspomniane były punkty Lagrange'a zwane libracyjnymi. Czy mógłbyś o nich opowiedzieć? Wielkie dzięki i pozdrowienia z mojego sektora galaktyki. No i również pozdrawiam z tego sektora galaktyki, o ile to jest inny sektor galaktyki. Natomiast jak najbardziej mogę o tym chwilę opowiedzieć. Najpierw może co to jest torus Stanforda, bo nie każdy pewnie słyszał już ten termin. Torus Stanforda odnosi się do specyficznego rodzaju stacji kosmicznej, która jest takim właśnie torusem, czyli można powiedzieć donatem, takim pączkiem z dziurką. Gdybyście chcieli wziąć walec i po prostu zamknąć go w linii okręgu, to mielibyście właśnie wtedy torus. No i taki torus Stanforda, to co widzicie teraz na grafice, Właśnie zaproponowany został na wykładzie na Uniwersytecie Stanforda, stąd też nazwa, a miałaby to być baza kosmiczna o średnicy mniej więcej dwóch kilometrów, tam miał być chyba kilometr osiemset metrów. Miała się obracać z odpowiednią prędkością tak, aby siła odśrodkowa na jej dnie sprawiła, że mielibyśmy zasymulowaną grawitację o mniej więcej właśnie wartości jeden G. No i taka baza z wewnętrznymi jakimiś domostwami, wewnętrznymi ulicami, całą infrastrukturą mogłaby się na orbicie znaleźć. Czy coś takiego można by było wystrzelić? No dzisiaj nie jesteśmy technicznie zdolni, a właściwie finansowo chyba bardziej zdolni, żeby coś takiego stworzyć. Natomiast o co chodzi z punktami Lagrange'a? Otóż są to tak zwane właśnie punkty libracyjne, czyli punkty na orbitach między dwoma obiektami, na przykład niech to będzie Ziemia i Księżyc, i właśnie na grafice i animacji, którą teraz widzicie, takie punkty się znajdują. Punkty L jeden, L dwa i L trzy leżą na linii przecinającej obydwa ciała, natomiast punkty L cztery i L pięć znajdują się na planie trójkąta równobocznego na orbicie tego drugiego mniejszego ciała. No i o co chodzi z tymi punktami? Spójrzcie po prostu, jak to działa. W momencie, kiedy umieścimy obiekt w punkcie libracyjnym, no to będzie się on poruszał razem z całym naszym systemem w ten sposób, że będzie się znajdował w stosunku do tych dwóch naszych obiektów, czyli w tym przypadku Ziemi i Księżyca, cały czas w tym samym miejscu. Księżyc obraca się wokół Ziemi i te punkty również obracają się razem z nim, także możemy tam umieszczać różnego rodzaju obserwatoria, różnego rodzaju satelity, różnego rodzaju sprzęt, który wymaga tego, aby znajdować się na przykład właśnie cały czas w tym samym punkcie. No i teraz tak, punkty jeden, dwa i trzy nie są do końca stabilne. Na nich trzeba wykonywać pewne manewry, że tak to nazwę, żeby ten obiekt mógł w takim punkcie pozostać. Natomiast punkty L cztery i L pięć w większości przypadków są um, stabilne, no i tam jak coś umieścimy, to powinno się na tej orbicie już utrzymać. Marcin Mikołajczyk. Czy stacja kosmiczna może być rozbudowana w nieskończoność i utworzyć miasto dla bogoczy, tak jak to było pokazane w filmie Stellaris? No w nieskończoność na pewno nie, no bo <laughs> sam wiesz, nieskończoność. No oczywiście rozumiem, że to był taki, e, taka figura retoryczna, no i generalnie chodzi o to, czy można rozbudowywać ją na coraz większą, coraz większą, aż powstanie faktycznie takie wielkie miasto, aglomeracja w przestrzeni kosmicznej. No, e, teoretycznie nic nie stoi na przeszkodzie, jeżeli tylko jesteś w stanie utrzymać tę stację kosmiczną w całości, to znaczy nadzorować ją, dokonywać napraw, zaopatrzyć taką stację, no to jak najbardziej. Jeżeli mamy technologię, aby stworzyć stację kosmiczną typu Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, no to moglibyśmy też stworzyć dużo większą stację, ale tutaj wchodzi kilka przeszkód. Po pierwsze finanse, no bo żeby wynosić przestrzeń kosmiczną coś takiego, to się musi w jakiś sposób nam opłacać. Jakkolwiek stacja międzynarodowa, stacja kosmiczna, no to jest projekt badawczy i tutaj mamy ten a, zwrot w postaci na przykład właśnie badań, w postaci tego, że człowiek jest w przestrzeni kosmicznej, więc mamy tu jakąś wartość też taką propagandową.
Natomiast no już stworzenie tak wielkiej bazy, która pochłonęłaby tryliardy pewnie dolarów, a może nawet i więcej, nie ma z punktu ekonomicznego żadnego e, pożytku, dopóki faktycznie nie zaczniemy latać w kosmos, kolonizować tego, tej przestrzeni kosmicznej. E, Druga sprawa to właśnie utrzymanie tego w kupie. Musielibyśmy tutaj chyba używać jakichś robotów e, naprawczych, które cały czas chodziłyby sobie po takiej stacji i dokonywały tego typu napraw, no bo nie oszukujmy się, nawet jeżeli chodzi o Międzynarodową Stację Kosmiczną, na podróż, po której zapraszam Was już w ten piątek, bo live będzie właśnie o stacji Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, no to nawet mając taką stację niewielką de facto w porównaniu do tego, co zaproponowałeś, musimy tam dokonywać napraw. Astronauci wychodzą w przestrzeń kosmiczną, żeby właśnie albo ją rozbudować, albo dokonać jakichś napraw. Tutaj mielibyśmy to zwielokrotnione, więc pieniądze, pieniądze, pieniądze. Technologia, no też trwałoby to nie koszmarnie długo, gdybyśmy musieli to wysyłać w ten sposób, jak wysyłamy to teraz, czyli za pomocą rakiet chemicznych. Ok, budujemy coraz większe rakiety, Delta cztery Heavy, za chwilę ma być Falcon Heavy, chociaż tu też pewnie jakieś opóźnienia mogą się wydarzyć. Natomiast no, cały czas wydaje mi się, że nie skleiłoby się to po prostu finansowo i budżetowo. Także teoretycznie, ponownie odpowiedź brzmi tak, teoretycznie tak, natomiast w praktyce nie bylibyśmy w stanie w tym momencie tego zrobić. Patryś, jest taki wąsaty typek, co kręci różne filmiki na I S S i widziałem kiedyś jego zdjęcie na tej stacji z workiem <laughs> zioła. Czy to prawda, czy fake? Wąsaty typek, o którym mówisz, to Chris Hadfield, kanadyjski astronauta, który owszem dał się poznać z tej strony, że będąc na swojej misji na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, no w bardzo niekonwencjonalny sposób komunikował się z Ziemią. Robił właśnie bardzo ciekawe vlogi, pokazywał, jak wygląda życie astronautów na pokładzie stacji kosmicznej. Znaczy to robią generalnie praktycznie każde załogi, które lecą na Międzynarodową Stację Kosmiczną, ale on podszedł do tego bardziej kreatywnie. Na przykład nagrał płytę na stacji orbitalnej, wziął tam ze sobą gitarę, ponagrywał piosenki, potem te piosenki były jeszcze oczywiście zmasterowane tutaj na Ziemi, dodane były teledyski, które też kręć, kręcił tam sobie na górze. Między innymi właśnie cover piosenki, zdaje się, że to był David Bowie, tak, Space Oddity, którą serdecznie polecam i Chris Hadfield właśnie um, wykonywał cover tej piosenki. Jeżeli chodzi o to zdjęcie, które w tym momencie widzicie, czyli zdjęcie z ziołem, z marihuaną i Chrisa, który pokazuje cichutko, cichutko, bo tutaj mam coś specjalnego, co niekoniecznie powinno wydostać się do opinii publicznej, no to oczywiście jest to fake.
No niestety, nie było marihuany na stacji Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, być może jakaś a, do badań na zasadzie na przykład właściwości leczniczych tej rośliny, ale na pewno nie do palenia. Na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej jest absolutny zakaz e, używania otwartego ognia, palenia czegokolwiek, nie mówiąc już o tym, że filtry bardzo, bardzo długo musiałyby pracować, żeby po prostu ten cały zapach, ten cały dym odprowadzić z atmosfery stacji kosmicznej. To zdjęcie jest przerobione. Co prawda Chris stał tam, gdzie stał, trzymał worek tam, gdzie trzymał i trzymał palec, um, pokazując, że trzeba zachować sekret. Natomiast sekretem była nie torba marihuany, a torba pełna jajek wielkanocnych. Jest w Stanach Zjednoczonych taka tradycja szukania jajek wielkanocnych, które poukrywał niby króliczek wielkanocny. No i Chris Hadfield w ten sposób też dla swoich załogantów poukrywał te jajka, a potem oni mieli je znaleźć. Także no niestety muszę znowu być tym, który popsuł całą zabawę, rozwiązał zagadkę, która okazała się nie być tak wspaniała, znaczy właściwie ta odpowiedź na zagadkę nie być tak wspaniała jak sama zagadka. I dlatego nie biorę się za trójkąt bermudzki. Kącik heretyka. Mnie interesuje jedno. Jeśli w kosmosie jest umownie próżnia, to co nas oddzielało od próżni w tej rakietce, która niby to lecieli na księżyc? Jak wiadomo, sztuczna grawitacja to jest plany i bajki, więc co w tej rakietce było, tylko tlen by mogli oddychać. A skąd tak napchane tlenem rakietki? Nigdzie nie byli, a bredzi się o bazie na Marsie. A mos eby logicznie pierwsza baz a byla na księżycu, a nie tylko siedzieć na orbicie, nie przekraczając kosmicznego promieniowania, które nas zabije, i bajeczki klepać o podróżach w kosmosie. Ile można siedzieć w stacji i badać, badać i badać? Ile to już lat? Technika poszła do przodu, a nam się wmawia brednie o kosmosie. Kącik heretyka. Kuba, jak zachowa się telefon komórkowy w kosmosie? No odpowiedź na to pytanie zależy od tego tak naprawdę, o co konkretnie pytasz. Jeśli pytasz o to, czy telefon będzie działał w przestrzeni kosmicznej tak jak tutaj na Ziemi, no to odpowiedź brzmi oczywiście nie. Sieć komórkowa działa na zasadzie stacji nadawczych, czyli tych dziwnych wież, które często mijacie jadąc sobie przez Polskę, które rozsiane są tutaj na powierzchni Ziemi i ich zasięg w górę no nie jest aż tak wielki, żeby mógł sięgać kosmosu. To pewnie jest raptem parę kilometrów, tak podejrzewam, nie wiem, nie znam dokładnych specyfikacji. Natomiast na pewno nie tyle, żeby docierał ten sygnał w przestrzeń kosmiczną. Internet w kosmos jest wysyłany satelitarnie i tylko w ten sposób można się właśnie łączyć e, za jego pomocą no, z Ziemią, tak, i ze stacją kosmiczną. Więc w ten sposób telefon na pewno nie będzie działał, nie będą działały usługi różnego rodzaju telekomunikacyjne, które telefon normalnie na co dzień zapewnia. Natomiast jeśli chodzi o to, czy samo urządzenie działałoby w przestrzeni kosmicznej, no to tutaj odpowiedź jest bardziej złożona, ale pokrótce mówiąc, tak, powinien działać. A nawet działa, bo niektóre satelity były wyposażone dosłownie w telefony komórkowe, w smartfony, które były wmontowane do środka i na nich oparta była jakaś tam część czynności, które ten satelita, najczęściej taki CubeSat mały, wykonywał. Więc wiemy doskonale, że telefon działałby. Natomiast no, w takim satelicie oczywiście telefon był w pewien sposób chroniony przez e, ochronną zewnętrzną warstwę, która e, gdzieś tam w tym satelicie była. A więc nie nagrzewał się, nie wychładzał się aż tak bardzo, jak gdyby zupełnie zostawić go po prostu w przestrzeni kosmicznej. No więc co zrobić? Znaczy, co stałoby się z telefonem, który taki astronauta wyniósłby ze stacji kosmicznej w skafandrze swoim, zostawił na orbicie i po prostu potem wrócił, a telefon sobie by latał. Otóż taki telefon um, absorbowałby na pewno temperatury, które padałyby na niego ze słońca, znaczy inaczej, absorbowałyby promieniowanie padające ze słońca, no i w ten sposób temperatura podnosiłaby się. Z drugiej strony tam, gdzie byłby wystawiony na działanie cienia, czyli po drugiej stronie schładzałby się. No i tutaj mamy temperatury, które w plusie mogą sięgać nawet stu dwudziestu stopni Celsjusza, natomiast w minusie mogą spadać nawet i do minus dwustu siedemdziesięciu. Także hej, no jest to bardzo duża różnica temperatur i nawet najlepsze telefony komórkowe na rynku nie byłyby w stanie wytrzymać aż takiej amplitudy, aż takiej różnicy. A z tego co wiem, chyba najbardziej taki hardkorowy telefon mógł pracować w temperaturze minus pięćdziesiąt jeden stopni i też nie jestem pewien, czy pracować, czy tylko po prostu ta bateria nie zniszczyłaby się, kiedy byłby wyłączony. No i plus tam pięćdziesiąt chyba też w górę. Powyżej tych temperatur po prostu telefon by się zepsuł. Najbardziej ucierpiałyby najprawdopodobniej baterie. One są właśnie wrażliwe na temperatury. Kiedy są one zbyt wysokie, no to bateria po prostu się niszczy. Natomiast przy zbyt niskich bateria bardzo szybko wyładowuje się, tak? Traci też swoje właściwości. Więc tak to by wyglądało. Jeżeli ten telefon byśmy zaczęli obracać, on by się obracał dookoła swojej osi, no to te temperatury nie nadążałyby tak wytwarzać się, nie nadążałby się nagrzewać i nie nadążałby też tak oddawać aż bardzo e, tego swojego ciepła poprzez wypromieniowywanie go. No i jest szansa, że dopóki ta bateria by nie padła, to taki telefon mógłby wytrzymać. Ja zastanawiałem się jeszcze nad kondensatorami, no bo one mają w swoich wnętrzach ciecz e, i mogłyby po prostu spuchnąć w warunkach tak obniżonego ciśnienia. Natomiast no, co pokazały eksperymenty z wynoszeniem smartfonów w ramach e, części tych satelitów, e, najwyraźniej próżnia nie wpływa na kondensatory, które, na te mikrokondensatory, które znajdują się w telefonach komórkowych. Więc podsumowując, telefon komórkowy w przestrzeni kosmicznej podziałałby jakiś czas, natomiast w zależności od tego, czy obracałby się wokół własnej osi, czy nie, no to ten czas by się skrócił albo wydłużył, ale myślę, że odpowiedź brzmi po prostu tak. A teraz chciałem polecić Wam naprawdę świetny kanał, zresztą mojej koleżanki, która do tej pory była blogerką, a teraz zaczęła tworzyć wideo w internecie. No i bardzo wartościowe moim zdaniem wideo. Nazywa się Kasia Gandor i opowiada w swoich filmach o biochemii, o ciekawostkach takich związanych z naszym zdrowiem, z naukowym przede wszystkim podejściem do pewnych mitów na temat na przykład chorób, żywienia i tak dalej. Na jej kanale możecie zobaczyć filmy takie jak na przykład dlaczego jeszcze nie mamy leku na raka. Niby odpowiedź wydaje się oczywista, a tak naprawdę wcale do końca nie jest. Albo na przykład ostatni temat, czyli kiedy tak naprawdę dochodzi do zapłodnienia. I tutaj zobaczycie, że zapłodnienie to wcale nie jest taka prosta sprawa, jakby się wydawało. Ale żeby w ogóle mogło do niego dojść, musimy po drodze przejść przez szereg różnych ciekawych reakcji. Także jeszcze raz serdecznie Wam polecam. Link do kanału znajdziecie w opisie filmu, a także na końcu filmu możecie kliknąć bezpośrednio właśnie w filmy Kasi. Pozostał nam jedynie Astrosuchar. Jakie są fakty o kosmitach? Porywające. <clears throat> A ja się z Wami już żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. W komentarzach oczywiście zadawajcie swoje pytania. A ja na koniec mogę powiedzieć tylko jedno. Astrofaza dla głodnych kosmosu!